Konferencje takie jak Warehouse and Logistic Trends, fantastyczne wspomnienia z poprzednich edycji, pełne sale, pełne foyer. Postanowiliśmy wrócić, zobaczyć, jak to będzie w czasach COVID-u. Jest dobrze. Cieszymy się na te spotkania, które tutaj będziemy mieli, cieszymy się na naszą prelekcję. Troax od 60 lat dba o bezpieczeństwo przede wszystkim ludzi, a przejawia się to w bezpieczeństwie procesów produkcji, w bezpieczeństwie magazynów oraz teraz bardzo modnych i potrzebnych magazynów zautomatyzowanych. My z naszym produktem trafiamy zarówno na regały, gdzie zabezpieczamy plecy regału przed przepchnięciem. Nadmienię, że jako jedyni testujemy to testami wytrzymałościowymi oraz certyfikujemy to nie tylko wewnętrznym certyfikatem, ale też certyfikatem TÜV. I to jest przede wszystkim przesłanie, które nam przyświeca. To człowiek jest najważniejszy. Na koniec dnia bezpieczeństwo człowieka, czy to pracującego przy regałach, czy to pracującego na przenośnikach, przy paletyzacji, przy pełnej automatyzacji magazynów, jest tym, czym nam przyświeca przy projektowaniu i montowaniu wygrodzeń bezpieczeństwa.
Nasze rozwiązania są odpowiedzią na dynamiczny rozwój rynku e-commerce w dobie silnej konkurencji o pracownika magazynowego. Rozwiązania robotyczne High Robotics i Hig Robotics są odpowiedzią właśnie na tą konkurencję. W większości rozwiązania, które proponujemy, dedykowane są do stref magazynowych, ale oczywiście mogą znaleźć zastosowanie również w zakładach produkcyjnych, w istniejących zakładach produkcyjnych. W zakładach produkcyjnych często mamy do czynienia z konkurencją, z ruchem, z wózkami widłowymi, z pieszymi i to wtedy nie pozwala w pełni maksymalnie wykorzystywać potencjał tych robotów, ich wydajność. Stąd zdecydowanie strefy zamknięte, strefy wygrodzone są obszarami, gdzie one mogą w pełni pokazać swój potencjał i co za tym idzie, przede wszystkim jak najszybciej zwrócić się inwestorowi przyszłemu.
Inteligentne systemy oświetleniowe przede wszystkim generują więcej oszczędności niż systemy włącz-wyłącz, i to dużo więcej, nawet do 90, ponad 90% oszczędności. Ponadto dają nam dużo informacji zwrotnych, które możemy wykorzystać do zyskania kolejnych korzyści, których już nie wliczamy na konto oszczędności, natomiast należy również brać je pod uwagę, bo potrafią generować dość duże dodatkowe zyski. Są systemy, które opierają się tylko i wyłącznie na sensorach i nie ma do tego żadnego oprogramowania.
Ale też wtedy nie ma informacji zwrotnych. Natomiast są systemy bardziej zaawansowane, gdzie jest do tego oprogramowanie, jest platforma dostępna dla klienta, z której klient sam może generować różnego rodzaju raporty i zastanawiać się, jak wykorzystać te informacje. Bo my jako firma zajmująca się oświetleniem nie zawsze wiemy tak naprawdę, jak te informacje wykorzystać. To klient sam najlepiej orientuje się, czego potrzebuje i co z tą informacją zrobić.
Przy każdym projekcie, czy to jest projekt dostawy AGV, czy to jest projekt dostawy dużego automatycznego magazynu, my wychodzimy do klienta z analizą jego problemów w tym celu, żeby dobrać najlepsze, optymalne rozwiązania. Jako integrator jesteśmy niezależni, jesteśmy polską rodzinną firmą, nie mamy spółki nadzorującej, nie mamy spółki matki, która również narzuca nam gotowe rozwiązania. Dlatego też nasza elastyczność pozwala na każdorazowo, przy każdym projekcie dobrać najlepsze rozwiązanie dla danego klienta. Wzrosnące koszty produkcji, stałe problemy kadrowe powodują, że pójście w systemy automatyczne, automatyki magazynowej, automatyki produkcyjnej powoduje to, że taki klient, taki producent może być zdecydowanie bardziej elastyczny, będzie mógł reagować na mniejsze problemy kadrowe bez wahań, prawda, wysyłek, bez wahań produkcji.